Mamy dzisiaj do otworzenia osiem paczek z zabawkami, więc zbierzmy się do otwierania. To bierzemy pierwszą do otwierania. O, widać? To to idzie. Tam. Mamy takie. Wyjmijmy. Takie fajne misiu z słońkiem. I serduszko. To serduszko potwieramy na samym końcu wszystkie, żeby było ciekawiej. Więc czekajcie, co będzie w środku. Kolejne opakowanie z brokatowym tym razem zwierzaczkiem. Tym razem brokatowe. Nie wiem, to jest zebra chyba z y, kurczaczkiem. O, proszę, jak ładnie się mieni. I kolejne serduszko. Tym razem inne od poprzedniego. Wyróżniają się. Jeszcze w zestawie zapomniałam powiedzieć, że jest instrukcja, znaczy instrukcja, yy, pokazane, jakie są w środku do zebrania, no, pluszaki. I ich jest aż... ciężko powiedzieć. O, mamy tu takie basenik. Ponad sześćdziesiąt. Więc na koniec zobaczymy, które nam się udało trafić. Czy jakieś limitowane, czy zwykłe. Bierzemy teraz tego <clears throat> zwykłego, ale widzę, że ma brokatowe chyba skrzydełko. Kolejny serduszko, też inne od wcześniejszych. Na samym końcu otworzymy osiem na raz, żeby było ciekawiej. No, mamy tu, mm, nie wiem, jakiegoś żuczka, biedronkę z kotkiem. O. Następny bierzemy. Mamy. Otwieramy. <laughs> Kolejny. Tym razem mamy powtórkę serduszka, ale to chyba nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że w tych serduszkach będą inne zwierzaczki, nie będą powtórki, bo nie lubimy powtórek. <laughs> Co mamy tym razem? Nie mam pojęcia. To jest chyba jakaś owieczka, a to nie wiem, jakaś krówka ze skrzydełkami? Ciekawe. Zostały nam cztery pudełka do otwarcia, więc bierzmy się dalej do otwierania. Tym razem weźmiemy może tego z pluszu. Mnie wydaje się być ciekawy. Ciekawe, jak będzie w dotyku. Tak samo milutki, jak na jakiego milutkiego wygląda. O, no jest milutki w dotyku. Mam nadzieję, że z czasem ten e, plusz nie będzie się nam wycierał, bo miło w dotyku. Ładnie wygląda ten kotek ze skrzydełkami i piesek. Czy to jest misio? Dajcie znać w komentarzu, co waszym zdaniem to jest. Czy kotek, czy piesek? Czy może jeszcze misiu? Bo bardziej to wygląda na misia niż na kotka. <laughs> O, te... Oj, serduszko wyleciało. Mamy takie serduszko teraz, tym razem. O, ostrość, halo? O, złapało. Bardzo fajny buziaczek nam wysyła. Bierzemy następne, żeby nie przedłużać. Dobrze, że nie mam długich paznokci, przynajmniej ich nie połamę, <laughs> otwierając te pudełka. O, brokatowy kurczaczek z rogiem i króliczek brokatowy. Nie widziałam jeszcze kurczaczka, czy to pisklaczka z rogiem. Ciekawie. I kolejne serduszko. Tym razem z jakimiś zdjęciami. Bardzo ładne. O, ostrość nam złapie. Halo? Halo? O, jest. I zostały nam <clears throat> dwa ostatnie. O, brokatowy piesek z... Zobaczymy z czym. Po otwarciu. Mamy takiego brokatowego pieska z... Nie wiem, co to? Dajcie znać, jak wiecie, wy. Zaraz powyjmujemy wszystko i pokażę Wam dokładnie. Takie serduszko. Jeszcze takiego serduszka nie mieliśmy. I powiem Wam, że zbliżamy się ku końcowi, bo zostało ostatnie pudełko do otwarcia z, ze zwierzaczkami. Ale nie martwcie się, jeszcze zostały nam otwierania z tych serduszek.
Proszę, jaki ładny konik z piorunem i sarenka plus serduszko z uśmieszkiem. I więc teraz przechodzimy niżej, żeby poprzybliżać Wam, pokazać, co jest dokładniej. A więc tak, mamy oj, ostrość, osiem serduszek i do tego i do tego dziesięć y, opakowań tych zwierzaczków, ponieważ chyba otworzyłam poza kamerą. I mamy takie zwierzaczki. Tu mamy jakąś sowę, a jak słyszycie jakieś dźwięki w tle, to sorry. Sąsiedzi hałasują. No niestety. Tu mamy jakiegoś kurczaczka bardzo ładnego z owieczką. Kolejny, nie wiem, nie mam pojęcia, co jest z kotkiem. Tu mamy misia ze słonikiem. Tutaj mamy zebrę z kurczaczkiem. Tu mamy pieska z kotkiem, czy <laughs> nie wiem co to. Krówkę z owieczką chyba kolejną. Tylko tym razem jest taka no, nowa bardziej. Tu mamy pluszowy, pluszowy misia z pieskiem. Jednorożca z smoczkiem. Tu mamy kurczaczka z rogiem, innego niż w tamtego, plus króliczka. I mamy tutaj pieska z, nie wiem, co to, z kotkiem. I ostatni mamy tego misiaka, zebraka. <laughs> Nie, to jest jednoro... kucyk z sarenką. I bierzemy się do otwierania tych oto ośmiu serduszek. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej powtórki. Więc przestawmy tutaj bliżej te serduszka i otwieramy po kolei. Może zacznijmy od tego serduszka z, nie wiem, ślimaczkiem czy co. Otwieramy. O, trochę ciężko. I trochę też narobimy bałaganu dookoła. Więc trzeba później będzie dobrze pozbierać, żeby nigdzie nie pozostawiało. O, czy ja tu widzę jakiegoś <laughs> śpiącego smoczka, czy nie wiem, co to? A, chodź tu. Z... O, mamy. Z Czym? Z króliczkiem. Trudno, to pokażę Wam za chwilę. Bierzemy kolejnego. Sorry za dźwięki w tle. A, jest, ładnie, szybciej poszło. Powywalamy to, żeby lepiej było wyjąć. Jak, jaki uroczy dinozaur z ptaszkami i nie wiem, piesek taki jakiś mały, fajny, czy co to? I bierzemy się za kolejne. Tym razem z buziaczkiem nam przesyła. Trochę ciężko się to robi, ale dajemy radę. Jaka urocza zebra. Urocza. Jemy zebrę, mamy ptaszka takiego małego <laughs> z uroczymi oczkami. I tak, teraz bierzemy to. Trzeba dobrze się tam bić. A, nie poszło. Jak na razie nie mamy żadnej powtóreczki, więc się cieszymy z tego, widzowie. O, wysypiemy to, co tu mamy i tak, przeuroczy kurczaczek taki z a to kotkiem. Zostały nam cztery opakowania. To serduszko jest urocze <laughs> z tą emot-, emotką, tymi oczkami. O, ostrość nam ukradli. <laughs> Co to tym razem? Jakaś żyrafa? Tego jeszcze tutaj nie widziałam. O, jest, wychodzi ładnie. O, wypadł nam zwierzaczek. Tym razem jest to jakiś smoczek? Czy jakiś chomik z żyrafą jakąś, ze skrzydełkami. Bardzo ciekawe.
Bierzemy kolejne serduszko z kotkiem i pieskiem i wbijamy palce do środka, żeby otworzyć. Jaki sweet. Coraz słodsze mi się wydają je, że w tych serduszkach są zwierzaczki. Mamy taką przeuroczą, nie wiem, misio pandę czy co? I mm, pieska? Zostały nam dwa ostatnie jaja, jakie jajeczka, serduszka. Więc zabierzmy się do końcowego otwierania. Więc, moi drodzy, nadeszła ta chwila, że mamy powtórkę. Pierwsza powtórka w tej serii. Proszę, oto powtóreczka. Ale za to powiem Wam, że zwierzaczek obok raczej powtóreczką nie jest, bo to jakaś króliczek. Chyba że już go mieliśmy. Nie, jednak powtóreczka cała. <laughs> Przykre trochę, ale trudno. Było wiadomo, że kiedyś to nastąpi. I ostatnie serduszko. Ała! O, i mamy jakiegoś uroczego misiaczka, słodziaczka. Plus, oj, wychodź, wychodź, wychodź. Z uroczym kotkiem, który do nas się uśmiecha.
Więc otworzyliśmy wszystkie osiem serduszek. Trochę bałaganu przy tym się narobiło. Tutaj mamy nasze zwierzaczki. Tutaj można te zwierzaczki... Oj, sorki. Tutaj można te zwierzaczki, wam pokażę. Oj. Przyczepić. Czy nam się to uda? O, jedno jest. I jest na podstawce. Tylko że trzeba dokładnie tutaj to wyrównać. Tu, żeby mógł równo stać. Ale stoi ładnie. Mamy oto cała nasza kolekcja z bałaganem. Więc tyle w tym odcinku. Żegnam Was do następnego odcinka. Siema!